Udało mi się stracić jedenaście kilogramów tkanki tłuszczowej, pozbyć się nadmiaru wody z organizmu, jak również ujędrnić ciało. Pierwsze efekty zauważyłam już po dwóch tygodniach. Z każdym tygodniem były coraz lepsze. Ciało zmieniało się w fajny, inny też sposób niż wcześniej to widziałam. Fajnie jest, kiedy otoczenie, w jakim się obracasz, zaczyna zauważać Twoją zmianę, dopytują się jak, dlaczego, co robisz, też bym tak chciała, chciał. Także wiele osób, obserwując moją przemianę, na pewno zostało zmotywowanych. Córka namawiała mnie, żeby spróbować tu w X-Shape'ie, gdyż była na treningu, który bardzo jej się podobał. Znając mój brak czasu, stwierdziła, że fajnie byłoby, żebym wykorzystała szansę, jaka się nadarzyła, i spróbowała. Utrata kilogramów oczywiście zwiększa też kondycję organizmu. Człowiek czuje się lżejszy, szybszy. Ogólnie całe samopoczucie jest o wiele, wiele lepsze. Najbardziej w treningach podobała mi się chyba szybkość, w, jak, w jakim, jak to się toczyło ogólnie. To, że jednak tak naprawdę była zrobiona robota, jaką na siłowni robi się w godzinę, a nawet i więcej dorzucając do tego cardio. Ogólnie efekty są naprawdę zaskakujące. Chodząc po raz pierwszy do studia, poznając dziewczyny, każdy patrzył na siebie tak wiadomo jak, <laughs> jak to kobiety. Aczkolwiek dzisiaj na przykład tęskni się za treningiem i czeka się tego dnia, kiedy znowu się z nimi spotka, żeby w tej grupie jednak być, motywować się razem, jednak jest zawsze fajniej do przodu, do przodu, jedna motywuje drugą. Jeśli ktoś poprosiłby mnie lub zaproponował dalsze udziały, tak, oczywiście jak najbardziej. Jest jeszcze z czego zrzucać, jest też jak zadbać o kondycję, wymodelować ciało, możliwości naprawdę jest bardzo wiele. Chciałabym powiedzieć wszystkim kobietom, które zawsze narzekają na brak czasu, że początki są trudne, aczkolwiek później to wprowadza się w taką rutynę, że na pewno każda znalazłaby tą chwilę dla siebie.